Ukochani w Chrystusie, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus podkreśla największą wartość w naszym życiu, naszą wiarę. Nie znalazłem tak wielkiej wiary w Izraelu, dlatego według Twojej wiary niech Ci się stanie. I w tym momencie ileś tam kilometrów od tego miejsca umierający wstał zdrowy. A potem wieczorem Pan Jezus uzdrowił wszystkich chorych, którzy zdążyli przynieść. To pięknie koresponduje ta dzisiejsza perykopa ewangeliczna z naszym tematem, jaki dziś chcemy sobie omówić przez kilka chwil. Jest to drugi uczynek z kolei miłosierny, z siedmiu miłosiernych uczynków co do duszy, nieumiejętnych pouczać. My wiemy, że uczy się nie tylko człowiek, uczą się i zwierzęta. Ptak nie będzie śpiewał, jeśli nie słyszy śpiewających swoich rodziców. Kotka uczy łapać swoje małe dzieci mysz. Ale kiedy patrzymy na świat, to wiemy, że najdłużej się uczy człowiek. A to dlatego, że ucząc się nabywa największych umiejętności moralnych. Bo moralność człowieka oddziela od całego świata zwierząt. To człowiek ma ocenę moralną dobra i zła, prawdy i kłamstwa, piękna i brzydoty. To dlatego obowiązek jest nieumiejętnych pouczać. Wielkie, ogromne zadanie przede wszystkim rodziców. To oni są ambasadorami Boga dla dziecka i tego zadania nikt ich nie zastąpi. I za każde dziecko, ile go i jak go nauczyli rodzice, będzie Pan Bóg sądził. Ale my mamy obowiązek uczyć każdego człowieka, bośmy otrzymali wielki skarb wiary, a przez chrzest staliśmy się nie tylko dziećmi Bożymi, ale nabyliśmy obowiązek misyjny, apostolski.
I dlatego w naszym życiu mamy obowiązek moralny nieumiejętnych pouczać. To katechizm katolicki, ta piękna księga, który powinien być poza Pismem Świętym w każdym domu, wymienia nieumiejętnych pouczać. Chodzi tu o wiedzę, doświadczenie zawodowe, praktyczne umiejętności, ale przede wszystkim chodzi o umiejętność życia. Wśród nas żyją ci, którzy wiedzą, co ze swoim życiem zrobić, jak je najpiękniej przeżyć. Ale miłosierny chrześcijanin nie może zatrzymać dla siebie mądrości umiejętnego życia. Ma się nim dzielić. Kim są nieumiejętni? Pierwsza kategoria to dzieci i młodzież. Przecież im brakuje doświadczenia życiowego. Oni postrzegają świat w sposób uproszczony, czasem rozbrajający swoją naiwnością. Nie trzeba się temu dziwić, ale trzeba im spieszyć z pomocą, pouczając. Inna grupa w cudzysłowie nieumiejętnych to ci, którzy nie potrafią, choć są dorośli, decydować o sobie, wybierać prawdę i dobro. Stają często na rozdrożu. W jaki sposób pouczać? Pouczenie powinno być przekazane z pokorą, bez pychy, bez zarozumialstwa. Aby pouczenie było przyjęte, musi być w atmosferze dobroci, troski autentycznej. Musi być wyrazem życzliwości dla tego, komu tę posługę dajemy. To najpiękniej nauczył nas pouczać nieumiejętnych sam Chrystus.
Szedł i bez przerwy nauczał, upominał, kiedy trzeba było karcił. Prostował ludzkie sumienia, a przez to ludzkie drogi ku dobru, ku prawdzie, ku pięknu, ku zbawieniu. Tak bardzo mocno w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus podkreślił zbawienie człowieka i niezbawienie. A więc mamy sytuację dwóch wyjść. Jak to w łacinie było mówione, tertium non datum. Trzeciego wyjścia nie ma. Każda i każdy z nas albo będziemy zbawieni, albo będziemy odrzuceni od Pana Boga na wieki. Mówiąc o sądzie ostatecznym, Pan Jezus bardzo wyraźnie to podkreślił. Na koniec, mówi Pan Jezus, ukaże się znak Syna Człowieczego i przyjdzie Syn Człowieczy w wielkiej chwale i majestacie z aniołami swoimi. I rozdzieli, tak jak pasterz, owce od kozłów. Dobrych, pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, do dziedzictwa przygotowanego wam od założenia świata i idźcie precz przeklęci ode mnie w ogień wieczny. Jak wielu dzisiaj ludzi o tym nie chce pamiętać, a to jest niezbywalna prawda. Innej prawdy o losie człowieka nie ma. Bo Chrystus powiedział, niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą, wszystkie spełnią się. I troszcząc się o to, umiejmy otwierać się na to, byśmy nieumiejętnych pouczali. To wielka przysługa. To nic piękniejszego i cenniejszego człowiek drugiemu człowiekowi nie może dać. Choć czasem przysługa bardzo trudna i bardzo krępująca. A jak już człowiek naprawdę nic nie może, to mu zostaje jeszcze jedno – pomodlić się, aby Duch Święty go nieumiejętnego pouczył. To nasz obowiązek. To pamiętajmy, że kiedy Pan Jezus chodził po świecie, żadnego człowieka nie pominął, który miał potrzebę pouczenia.
Nie bał się bardzo surowo upomnieć, nawet arcykapłanów. Kiedy był aresztowany i w oczy im powiedział, że przegrywacie, nie przyjmujecie prawdy. Ja jawnie uczyłem, powiedział do Kajfasza. Ale przecież Pan Jezus powiedział: idę do Ojca, ale zostanę z wami i będę z wami każdego dnia do końca świata. Dlatego też Pan Jezus troszczy się o to, by nas dziś pouczać, nasze pokolenie. Nieraz bardzo spektakularnie. I o takim przypadku chciałbym przybliżyć osobę i sytuację człowieka, którego Pan Jezus sam naprowadził na dobrą drogę. Chodzi o Carvera Amesa, Anglika. Jego historia dosłownie wbija w fotel, pisze Joanna Bątkiewicz-Brożek. Ma teraz 62 lata. Bije od niego takie dobro, że nawet małe dzieci, które zwykle boją się obcych, od razu wskakują mu na kolana. Lata 80. ubiegłego wieku, Londyn. Ames jest szefem jednego z największych gangów nad Tamizą. Pije, bierze narkotyki, stosuje przemoc. Jest członkiem bandy napadającej na sklepy. Rok 1993. Późny wieczór. Przylatuje z Anglii do Australii, do Adelaidy. Dociera do hotelu. W hotelu włącza telewizor. Nagle staje przed nim mężczyzna, ubrany na ciemno, ze szpetną, ohydną twarzą. Dusi Carvera. Ten usiłuje zadać mu cios, ale ręka przechodzi przez złowrogą postać. Nagle słyszy w myślach: odmów Ojcze nasz. Od 30 lat nie modlił się. Poddaje się tej myśli i wtedy czarny znika.
Kiedy Carver przestaje się modlić, postać znowu się pojawia. Wtedy kolejny Ojcze Nasz. Tak dramat trwał całą noc. Byłem przekonany, że postradałem zmysły, że mi zwyczajnie odbiło. I wtedy odwiedza go anioł i nakazuje mu modlić się. I w pewnym momencie mówi: odejdę, bo nie traktujesz mnie na serio i nie zmieniasz się. I otrzymuje nakaz zmówienia różańca. Wtedy pierwszy raz w życiu odmówił tę modlitwę. Wizje w jego życiu się nasilają. Londyn 1994 rok. Carver jedzie na wakacje do Anglii. W Londynie zagląda do kościoła świętego Edmunda. Klęka przed figurą Najświętszego Serca i widzi przed sobą światło. Potem lśniącą postać z sercem otoczonym białymi różami. Pierwszy raz w życiu widzi żywą Matkę Bożą. Maryja ma kruczoczarne włosy, błękitne oczy. Jej piękno wstrząsa nim. Od tego dnia zaczyna się intensywniej modlić. Jest koniec 94 roku. Zobaczyłem Jezusa na krzyżu. Cierpiał. Umierał. Widziałem, jak wszystkie moje grzechy się do Niego przyczyniły. Do tego. Za każdym razem, kiedy kogoś krzywdziłem, krzywdziłem Jezusa. On wtedy cierpiał i umierał. Kiedy skłamałem, okłamywałem Jezusa, a On znowu umierał. Kiedy plotkowałem, stałem pod krzyżem ze wszystkimi, którzy szemrali o Jezusie, a On cierpiał i umierał. Zobaczyłem, jak moje grzechy raniły Jezusa. On wyciągał do mnie rękę z krzyża, dawał mi swoją miłość i wołał. Chciał mi wybaczyć. Poczułem się tak zawstydzony, że nie chciałem więcej żyć. Upada na podłogę, pęka. Płakałem jak dziecko. Błagałem go, żeby pozwolił mi umrzeć, żeby mnie wysłał do piekła. Chciałem przestać istnieć.
A on wołał po imieniu, że mnie kocha. Ta scena trwała w mieszkaniu przez 5 godzin. Wreszcie nabiera odwagi i prosi Jezusa o wybaczenie. Wtedy poczułem, jakby ktoś ściągnął ze mnie głaz. Dotykała mnie miłość od wewnątrz, tak cudowna, że nie chciałem, by to się skończyło. Czułem się świeży, odnowiony. Poczułem miłość do Jezusa. Chciałem przestać grzeszyć. Autorka artykułu pyta, czy pytałeś Pana Jezusa, dlaczego ciebie wybrał? Pytałem. Przecież byłem wielkim grzesznikiem. Jezus wyjaśnił mi, że skoro przemieni mnie, jest to znak, że miłość Boga jest dla wszystkich, a nie dla wybranych. Bóg kocha nawet najgorszych grzeszników. To tak Pan Jezus uczy dzisiaj, bo nieumiejętnych jest tak dużo, a drogi nawrócenia są różne. To my tu w sanktuarium najczęściej to widzimy. Bo Pan Bóg nieumiejętnych poucza, bo jest Ojcem, bo kocha. Cieszmy się, że nas pouczył, bo to Jego zasługa. Przez rodziców, przez dziadków, przez nauczycieli, przez przyjaciół. I dlatego jesteśmy takimi, jakimi jesteśmy i dlatego czuliśmy potrzebę, by tu dziś być. Ale tym skarbem umiejmy się dzielić z innymi. Jak powiedziałem, w różny sposób. Delikatny, nieraz z wielkim trudem, a przynajmniej modlitwą. I znów może zacytuję z jutrzejszego gościa niedzielnego. Przyjeżdżają charyzmatycy z całego świata nad Wisłę i mówią o jakimś naszym wyjątkowym zadaniu u Pana Boga. Żeby nie powiedzieć za duże słowo, wybraństwa. Słucham podobnych głosów od dawna. Ich wspólny mianownik. Polska ma ogromne znaczenie na duchowej mapie Europy i świata. Takie deklaracje padają z ust katolików, protestantów. Rozwiązania tego problemu są dwa. Albo to jedyny zwrot grzecznościowy, kokieteria, albo proroctwo.
Założyciel Bractwa w Taizé, brat Roger, twierdził, że przebudzenie religijne w Europie nastąpi dzięki Polakom. Ja byłem w Taizé i na własne oczy słyszałem takie słowa. On to mówił. Już kilka lat nieżyjący brat Roger. A uważają go za człowieka Bożego. Podobne słowa słyszałem z ust ewangelizatora ojca Daniela Angers. Maria Wadia, urodzona w Hawanie, charyzmatyczna ewangelizatorka, często powiada o strategicznym znaczeniu Polski w duchowej przestrzeni świata. Macie być ogniem i światłem, powtarza. Weszliście teraz jako Kościół, wy Polacy, w niezwykle ważny, strategiczny czas. Czas wylania ducha. Dlatego się nie dziwię, że tyle ludzi dzisiaj chodzi w Polsce co miesiąc do spowiedzi. Ja mam te 58 lat kapłaństwa i wiem, że jeszcze 20-30 lat temu tak nie było. I tu sądzę, że ma rację. Weszliście w niezwykle ważny, strategiczny czas wylania ducha. To bardzo delikatna materia. Gdy w Brazylii nadeszło przed laty duchowe przebudzenie, a biskupi zamknęli się na nie, mnóstwo ludzi wtedy odeszło do sekt. W São Paulo z 90% katolików pozostało 60%. Dopiero potem biskupi zorientowali się, że popełnili błąd i otwarli się na to nowe tchnienie Ducha Świętego. Otwórzcie oczy i uszy i serca wasze. Nie możecie zmarnować tego Bożego poruszenia. Polska ma wyraźną misję głosić światu Pięćdziesiątnicę Miłosierdzia. Opowiadajcie o tym pogrążonej w letargu Europie. To my wiemy, co Pan Jezus świętej Faustynie powiedział. Stąd wyjdzie iskra. I my tej iskry nie możemy zgasić, bo nasz Pan Bóg zostawi. Tak jak zostawił Francuzów Przy końcu XVII wieku, po objawieniu w Paray-Monial o nabożeństwie Najświętszym Sercu Pana Jezusa. Nie przyjęli, no to potem rewolucja i do dzisiaj ateizm. Na razie jesteśmy, autor mówi, pośmiewiskiem Europy, która ryczy ze śmiechu, widząc naszą pobożność, przywiązanie do tradycji. Faustyna słyszała, stąd wyjdzie iskra i wierzę, że to prawda. Dostaliśmy tę łaskę. To tak powiedział niedawno Jan Budziszek, bardzo nawrócony człowiek. To zero naszej zasługi. To wybór Boży, to łaska Boża. Łaską Bożą jest to, że wierzymy. Bo w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus powiedział, jaki to dar i jaki owoc tego daru. Pilnujmy tego daru, bo jest największą wartością w naszym życiu. I dzielmy się z innymi, tak jak nam Duch Święty pomoże. Amen.